Cześć, z tej strony Paweł Salamucha. Mam do Ciebie ogromną prośbę. Otóż po odsłuchaniu tej audycji bardzo Cię proszę o jakąś aktywność. Może to być komentarz, łapka do góry, łapka do dołu. Takie działania pozwalają mi jako twórcy internetowemu ze swoim materiałem docierać do większej liczby osób. Z góry bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię do odsłuchania nowego materiału, który specjalnie dla Ciebie przygotowałem.
You're so money and you don't even know it. You're so money and you don't even know it.
There's a boy that I know, and I know for sure.
Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu z cyklu Polski Wall Street. Dziś krok po kroku będziemy mówić o tym, w jaki sposób rozpocząć swój proces inwestycyjny, ale jak to ułożyć, bo aspiracją do nagrania tego nagrania była homilia, w której miałem okazję ostatnio uczestniczyć i tam była opowiedziana historia człowieka, który trafił na krakowskie przedmieścia do swojej ulubionej restauracji. Już miał wchodzić, ale okazało się, że była otwierana ona dopiero za jakieś pół godziny, a więc oczyma wyobraźni już myślał, co sobie zamówi, w jakiej kolejności, od czego zacznie swój proces wchłaniania tego pokarmu. A obok niego stał gołąb, który po prostu dziobał ziarenka. I puenta tej historii była taka, że tamten stał głodny i czekał. Natomiast gołąb sukcesywnie się już w tym momencie najadał. I skojarzyło mi się to właśnie z procesem inwestycyjnym, który często odkładamy w przyszłość. Wielokrotnie sam biorę udział w różnego rodzaju rozmowach i spotkaniach, gdzie zawsze dostaję to samo pytanie. No jak zacząć? No jak to pogodzić z tym naszym życiem codziennym? W jaki sposób wkalkulować te oszczędzanie, żeby było to dla nas coś naturalnego? No i w związku z tym postanowiłem to nagranie dzisiaj upublicznić. I tu nie odkryję Ameryki, ale chcę to naprawdę zwrócić na to szczególnie uwagę, że aby móc zacząć inwestować, aby móc nawet zacząć oszczędzać na te inwestycje, już należy posiadać pewien kapitał. I tutaj w odróżnieniu właśnie, albo za przykładem tego gołębia, wcale nie muszą być to jakieś duże pieniądze na początek, bo pamiętaj, że pierwszą cegiełką bogactwa jest umiejętność oszczędzania, natomiast druga to już jest ta możliwość zarabiania pieniędzy w sposób powtarzalny. A więc jeżeli jeszcze nie masz jakiejś pracy na etacie albo twój biznes nie ma powtarzalnych efektów, to pierwszym krokiem do tego, żeby móc zacząć odkładać, to jest osiągnięcie tego kapitału, z którego będziesz mógł to czynić. A więc pierwsza rzecz, którą musisz uczynić w swoim życiu, to jest Powtarzalność przychodu. I nieważne, czy pracujesz na etacie, czy prowadzisz biznes. Pierwszy, najważniejszy element to jest to, żebyś skądś czerpał pieniądze. Bo często słyszę takie historie, że ktoś chce zainwestować na giełdzie, nawet często pożyczonymi pieniędzmi, tylko po to, żeby zarobić, spłacić swoje zobowiązania i dopiero wtedy zacząć jakby już na serio inwestować. Inny przykład to jest taki, że ktoś, nie mając pieniędzy, sobie myśli, że wrzuci je na giełdę, pomnoży i rozwiążą się jego wszystkie problemy finansowe. Tak jak ten człowiek, który czekał na otwarcie restauracji, czekał na ten odpowiedni moment. Tak samo w inwestowaniu. Czekamy na odpowiednie kwoty pieniędzy, na odpowiedni czas, kiedy już kupować, a kiedy nawet ten czas przychodzi, to z braku umiejętności nie jesteśmy w stanie go dostrzec. Natomiast idźmy za przykładem tego gołębia. Idźmy za przykładem Bruce'a Lee, który mówi be water, my friend. Tutaj w tym wypadku, gdzie powinniśmy się dostosowywać do tego, co aktualnie dzieje się w naszym życiu, dostosowywać się do możliwości, jakie pokazują się na naszym horyzoncie. I tu w tym wypadku, idąc już krok po kroku, no to pierwsza sprawa, powtarzalne źródło pieniędzy. Banał, ale uwierzcie mi, wielu ludziom on umyka. Druga sprawa, umiejętność oszczędzania. I tu temat rzeka, bo w wielu książkach, poradnikach możecie znaleźć taką poradę, że 10% swojego kapitału. Faktycznie, w moim przypadku tak to wygląda, że co miesiąc jestem w stanie bez problemu już z nawyku odłożyć 10% przychodu z takiego czy innego kontraktu, z takiego czy innej umowy i naprawdę bez tych pieniędzy spokojnie mogę sobie poradzić. Ale nie zawsze tak było. Żeby móc to wdrożyć, to pierwsze, to musisz ustabilizować swoje przychody, a druga sprawa, no mieć je na jakimś tam poziomie, żeby ta kwota, z której potem po odjęciu tej oszczędzonej kwoty, żeby było jeszcze z czego żyć. A więc tu zawsze daję dwie rady. Pierwsza, no to te 10%. To faktycznie działa i bardziej chodzi o to, żeby stworzyć sobie tą umiejętność, ten nawyk od samej tej kwoty, bo ona naprawdę w stosunku do naszych wydatków wcale nie będzie taka duża i spokojnie będziesz w stanie bez tej kwoty funkcjonować. Nauczysz się bez tej kwoty żyć. Natomiast jeżeli to jest dla ciebie problematyczne, to zrób sobie taki deal, taką zasadę z własnym sobą, że każdy dodatkowy przychód, którego się nie spodziewałeś w postaci jakiejś premii, znalezionych pieniędzy, czy sprzedaży różnych rzeczy, które leżą ci na chacie, mówiąc trywialnie, i po prostu mógłbyś je gdzieś tam w taki czy inny sposób upłynnić, te pieniądze wykorzystaj do tego, żeby móc zarabiać. Następnie Czas. Bo to jest jeden z głównych elementów, który jest często niedoceniany przez szereg inwestorów. Na czym to polega? To w tym celu posłużę się kalkulatorem inwestycyjnym na stronie inwestors.pl i wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy w jakiś tam sposób zaoszczędzony 1000 zł. A więc żadna Ameryka, po prostu podstawowy 1000 zł. Systematycznie będę chciał odkładać, powiedzmy, żeby łatwo było liczyć, 100 zł. A więc po 5 latach mamy 7000 zł. No, weźmy pod uwagę inflację, etc. Ale to, na czym chciałbym, żebyś skupił swoją uwagę. Kropla drąży skałę. Gołąb małymi porcjami, a więc te porcje mamy tu. Natomiast to kropla drąży skałę. Potrzebny jest ileś lat, ileś set tysięcy uderzeń, żeby coś mogło się wydarzyć. A więc wydłużmy naszą perspektywę przynajmniej na 35 lat. Czyli powiedzmy już coś, co nas po prostu wszystkich czeka. To jest często okres, jaki spędzamy w pracy, czyli nasza kariera lepiej lub gorzej prowadzona, ale mniej więcej w takim okresie czasu się rozgrywa. No i przez ten okres, gdybyśmy odkładali miesięcznie 100 zł i nic z tym by się nie działo, czyli do przysłowiowego tapczana, mielibyśmy na koniec 43 tysiące złotych. To teraz sobie poteoretyzujmy. Gdybyśmy to wrzucili nie na lokatę, bo lokata, tak jak już możesz się sam przekonać, są okresy, w których ten jakby zysk jest wręcz ujemny, tak, czyli 1,0% w stosunku do inflacji, a możemy trafić na taki okres jak teraz, gdzie już reklamują się pewne firmy, że dadzą Ci 4%. A więc to nie jest dla nas żaden benchmark, żadne źródło do porównania. Ja bym sugerował coś, co jest najczęściej powtarzalne i od 120 lat można znaleźć badania, że jest to osiągalne w sposób naturalny i powtarzalny. A więc weźmy sobie S&P 500, czyli najstarszą giełdę na świecie. Wiem, zaraz pewnie zostanę poprawiony. Nie, wiem, że pierwsza giełda była w Niderlandach, powstała w 1600 roku, tam z groszykiem. Ale umówmy się, chodzi mi o pewnego rodzaju formę, którą znamy na dzień dzisiejszy i coś, co jest pewne i działało niezachwianie przez kilkaset lat do tyłu, tak? A więc weźmy sobie S&P 500, coś, co jest w zasięgu każdego z nas i średnią stopę zwrotu w granicach 9%. I co się wydarzyło? Z naszych 43 tysięcy złotych robi się już szacowany zysk w granicach 273 tysięcy. Czyli proszę zwróć uwagę, sześciokrotność tej kwoty. Zwróć uwagę dalej, że jeżeli weźmiemy nie 35 lat, ale weźmiemy to na 40 lat, Mamy już o 150 tysięcy, czyli o połowę więcej. A więc zwróć uwagę, ten wykres jest bardzo istotny, że na początku ten przyrost będzie marginalny, ale z czasem on znacząco przyspiesza i im dalej w czas, tym ten poziom przyspieszenia jest wyższy. Dlatego jest tak istotne, żebyś niczym gołąb od najmłodszych lat, kiedy to wideo trafiło Ci w rękę, żebyś już zaczął coś robić ze swoimi pieniędzmi. Wyobraź sobie, że mamy teraz kwotę 40 lat po 100 zł, 500 tysięcy. A weźmy teraz podwójnie, wpłacajmy 200 zł, ale dajmy za to 20 lat. Proszę, 140 tysięcy. Dużo, dużo mniej, pomimo iż więcej wpłacamy. A więc ten okres startu, tego momentu, w którym rozpoczniemy nasz proces inwestycyjny, ma równie duże znaczenie jak wkład pieniężny, który później będziemy lokować w nasz instrument inwestycyjny. I tutaj pokażę swój przykład jednego z moich rachunków, który stosuję właśnie jako ten przykład gołębiego. Tak, że niewielki procent kwoty wpłacany, ale systematycznie. To, co widzisz tutaj, tam zielone delikatnie linię przerywaną, to są kwoty, które wpłacam na ten rachunek i robię to raz w miesiącu. Zlecenie stałe. Natomiast to, co widzisz tutaj, ta gruba niebieska linia na górze, powyżej, to już jest zysk, który osiąga mój ten instrument inwestycyjny. Proszę zwrócić uwagę, że niekiedy jest to 15%, ale cały czas te pieniądze są tam dopłacane i jest ten procent zawsze jakby dopasowywany do kwoty, która jest aktualnie zainwestowana, ale są też gorsze momenty na giełdzie. Na dzień dzisiejszy, kiedy cały rynek już od dobrych 3-4 miesięcy spada, nadal mamy tutaj zysk. I to nie chodzi o to, żeby cały czas być na plusie, tylko najważniejszym elementem tego całego biznesu jest to, żebyś po pierwsze uświadomił sobie, że źródło stałego dochodu to jest klucz do tego, żebyś czuł się bezpiecznie i żebyś funkcjonował na tym świecie. Po drugie, im szybciej zaczniesz oszczędzać, a następnie zaoszczędzone pieniądze inwestować w bezpieczne instrumenty inwestycyjne, tym po trzecie szybciej osiągniesz ten efekt, który jest przez ciebie wymarzony, do którego zmierzasz. I to, co pokazywałem w kalkulatorze inwestycyjnym. Tu Może to być kwota 200 zł, 100 zł. Naprawdę to jest rzecz drugorzędna. Najistotniejszym paliwem tego wszystkiego są lata, które po prostu bezpowrotnie Ci uciekają. Dlatego też zachęcam Cię do tego, żebyś już dziś zaczął oszczędzać i zaczął w jakiś sposób inwestować swoje pieniądze. Jeśli coś będzie budziło Twoje wątpliwości albo nie będziesz wiedział gdzie i jak, to oczywiście zachęcam do zadawania pytań. Postaram się coś podpowiedzieć. Tymczasem dziękuję Ci za poświęcony czas i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć!